Witam Was po raz kolejny, ja jestem Paweł, a to są Trzy Szybkie. Bez zbędnego gadania przedstawię Wam trzy gry na Androida. Pierwszy raz w trzech szybkich, coś ze wczesnego dostępu, ale naprawdę warto, bo gra wygląda, jakby była już gotowa. Jeśli pamiętacie popularne w 2019 Archero, to koncepcja nie powinna być Wam obca, ale moim zdaniem Hunter Master of Arrows jest grą lepszą. Generalnie poruszamy palcem po ekranie, a nasz bohater wykonuje takie same ruchy, przy okazji strzelając we wrogów, a ci są mocno zróżnicowani. Z kolejnymi etapami pojawiają się utrudnienia, wiadomo, więcej wrogów różnego rodzaju, przeszkody terenowe, za którymi ukryjemy się my, ale również wrogowie, a dodatkowo nawet kolce czy piły. Zabijając potwory zdobywamy doświadczenie, a każdy kolejny level da nam pewne ulepszenia podczas aktualnej rozgrywki. Kiedy zginiemy, możemy wydać zebrane monety na stałe modyfikacje i próbować szczęścia ponownie. To jest dzisiejsza bomba. Bardzo dobrze zrealizowana gra logiczna z pomysłem. Ten typ gier sprawdza się zarówno stacjonarnie, jak i mobilnie i myślę, że Fractal Space mógłby spokojnie konkurować z odpowiednikami na komputerze czy konsoli. Znajdujemy się gdzieś na stacji kosmicznej, szczegółów brak, bo celem tej gry jest ich odkrycie. Zanim to nastąpi, musimy zmierzyć się z pułapkami przygotowanymi dla nas przez sztuczną inteligencję, która najwyraźniej nie chce, żebyśmy odkryli, o co tu chodzi. Po drodze będziemy biegać, skakać, latać z użyciem jetpacka, strzelać z tasera, przenosić skrzynie. Wszystko po to, żeby nie dać się zabić i zbliżyć się do poznania fabuły. Miło, że twórcy postarali się o kompatybilność z większością padów, co bardzo poprawia jakość rozgrywki. Tym razem coś w stylu retro. Klasyczna platformówka w dwuwymiarowym wydaniu z grafiką w stylu pixel art. Całość jest podzielona na poziomy, które są wypełnione potworami, ruchomymi platformami czy dodatkowymi przeszkodami, jak chociażby cała masa ostrzy wbita w ziemię. Na to wszystko zostajemy wrzuceni my z umiejętnością skoku i bronią, a przeszkód z każdym poziomem jest coraz więcej. Dobrze jest zbierać po drodze monety, które wydamy w menu na ulepszenia postaci. To pozwoli łatwiej skończyć kolejne etapy. Ze względu na oprawę wizualną nie jest to gra dla każdego, ale fanom takiego klimatu naprawdę polecam. To już wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne trzy szybkie już w następną sobotę. Dajcie znać w komentarzach, czy się podobało. Dzięki, do następnego.